No dobra. 2,5. 59 do otworu. System montażowy tego to jest po prostu mistrzostwo świata. No, żeby wiercić przez, wiecie, przez tą sklejkę i blacha kątowa jest po to, żeby na tym powiesić szafkę. Przecież ile kosztują te uszy do regulacji, gdzie możemy sobie regulować góra, dół, bliżej, dalej. Te uszy to jest groszowa sprawa. To by nie przekroczyło nawet, podejrzewam, 30 zł, dwa. Które spokojnie by tą szafkę utrzymały, te mocowane do boku. Mówię, tak jak do szafek kuchennych z regulacją wysokości. No a tu mam zero regulacji. Dosłownie muszę się wstrzelić tak, żeby idealnie ona wisiała. Jakiekolwiek gibnięcie na bok, prawo lub lewo, już robi to, że będzie krzywo wisiało, bo tu nie ma żadnej regulacji. Nie to, żebym ja narzekał, bo zawsze ktoś mi tam zarzucił, że ja na wszystkich tylko narzekam. No, jak się widzi takie coś, no to jak można nie narzekać? Zabezpieczony silikonem przed wilgocią. A tu jak ktoś, kurczę, źle celował zawiasem. Raz, dwa, trzy, cztery dziury. Tu to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu też źle wcelowane. Komuś się gibło troszeczkę. Tego nie widać. Nie wpływa to na funkcjonowanie. No dobra, odmierzam sobie wysokość. Nie będę nawet szafki podnosił, nie będę jej tam przykładał, bo nie ma sensu. Robię wszystko na miarkę. Podnoszę, przewiercam tutaj dwie dziurki, mierzę z tyłu, jaki jest wymiar. Tak wiercę, wkładam kołki, przykręcam. Jest mniej więcej 46 pomiędzy. I robię to na wymiary, nie będę jej dźwigał. W sensie na niczym stawiał, ustawiał. Wypoziomuję, odrysuję kreski, 2x i wiercę. Tymi wiertłami mam pewność, że mam to wywiercone w osi. A kołeczki jakie dam? Takie stalowe skręcane z tym tyłem, który się ściąga i nam się rozszerza. Zobaczę, bo nie pamiętam, czy to jest żelbet, czy tu jest pustak, bo jak jest pustak, to najwyżej pójdę i kotwę chemiczną jeszcze wpuszczę dodatkowo, żeby to się ładnie tam trzymało. Co by nie było, ta szafka z tą umywalką trochę waży. Dlatego nie robię tego też na plastikowe, chociaż jakbym miał fiszerki plastikowe, to bym zaryzykował na plastikowe fiszery i bym zrobił. Też by wytrzymały.
Nie. Nie powinno trzymać, bo coś tam pełnego było. Że nie powinno być problemu. No, minus szafka to jest akurat. Dobra. Może od razu dużym polecę. Milimetr, nie centymetr jak ściągnie, ale żebyśmy się właśnie o pół centymetra nie walnęli. No, będzie trzymało. Będzie trzymało. W tych kołkach to jest źle, że macie tylko jedno podejście. Bo jak go włożycie, skręcicie, później jak chcecie go wykręcić, to wszystko już zostaje w środku. Prawie że nie ma możliwości tego wyjęcia. Można pokombinować, ale to jest dosłownie dłubanina. Mogłem przynieść odkurzacz i bym tam odkurzył ze środka. No ale nie przyniosłem, a nie będę leciał dla jednej dziurki po odkurzacz. Nie ma żadnej coś, żeby tam wydłubać. Dobra. Dmuchnę. Troszkę silikonku. Tu na tych pionowych, jak się przykleją, to naprawdę będzie mocno trzymać. Nie zaszkodzi, a pomoże. Z pyłu wytarte. Na płytkach z pyłu wytarte tył szafki. I jedziemy. A się wpakowałem sam w ten silikon. Nie, trzeba palcami przytrzymać.
O. A ten co nie chce? O. Najgorsze, że ja mam młotka pod ręką. Mi nie pierdykło. O. Dobre i to. O, szkórka wodna. Kluczyka nie wziąłem. Sobie wszystko przygotować pod ręką. Ale to są uroki pracy w pojedynkę. Bo te kołki złapią to. O, tam jest pełno z tyłu. O, ty się nie chcesz przełączyć. O, po wkrętarce już czuję, że jest niewesoło. Pięknie. Miejsce jakieś jest, żeby tu wejść, coś umyć. Minus tego jest taki, że do tamtej rewizji teraz, żeby właśnie zajrzeć, trzeba, kurde, szafkę zdjąć. Albo powiedzieć im, żeby tu wycięli. Jak tu się cofnie, albo zawiasy się zdejmie. Jakby tu wypierdzielili wizjerek, bo dolny to się sięgnie. Podejrzewam do rewizji, bo to jest ta bliżej. To tu spokojnie położymy się i ręka nam do syfonu sięgnie. Ta rewizja jest tylko do tego. Jakby trzeba było te sitko wymienić, to coś by się stało. Ale na razie zostawiam. No i dobra. Przyklejam umywalkę na klej. A jutro sobie przyjdę, zamontuję sobie baterię z syfonem. I tyle.
Prosta umywalka. Ale pięknie jest wymierzone, bo tak jak miało być. Na zero z fugą. Oni tu jeszcze jakieś blendy mają kleić, żeby tych wkrętów nie było widać. To tu mają być blendy jeszcze klejone. Ale to już nie moja broszka. Ładnie jest. Syfon mi trochę nie celuje w to, bo oczywiście był babol w pomiarach, no ale to nie mój babol. Ja dostałem cynk, że 80 jest umywalka. Umywalka jest 81,5, 1,5 centymetra i tyle musiałem się przesunąć, żeby wyosiować szafkę. Czyli musiałem odbić w tą stronę po to, żeby ta umywalka właśnie mi celowała idealnie w fugę. Tego nikt nie zobaczy i spokojnie jak to podłączę. No ale jest jak jest. Mogło być lepiej, gdybym wymiary wcześniej znał. Dobra, później przywędruję z odkurzaczem, ale to już jutro. Dzisiaj sobie tylko wymierzę. Zobaczę, czy korek z przelewem muszę kupić, klik-klak wąski. 3,5 cm gardzieli. To sobie wszystko pozliczać i jutro przyjść dokończyć. A dzisiaj ją wkleić, niech ona się przyklei. No i jest. Co z tego, że oni te uszczelki dają, jak te uszczelki nic nie dają, bo bateria się opiera metalem o umywalkę. Lepsze są te podkładki, które po prostu zwiększają objętość tego kołnierza tutaj od baterii, niż te uszczelki wkładane do środka, bo to jest okantyłka potłuc. Za wąska. No tutaj ładnie pasuje niby, o, no ale co z tego, jak bateria jest na tyle zagłębiona, że stuka. Jakbym odwrotnie założył. Nieraz trzeba fabrykę poprawić. Tu ją bym wcisnął do środka. Ona nie bardzo chce pasować. Ale to czy ona chce, to mnie to nie ziębi, nie grzeje. Bym odwrotnie włożył i docisnął i podejrzewam, że lepszy efekt uzyskam, bo jak ją dociągnę, to ładnie zgniecie tą uszczelkę. O! No.
Czyli po prostu założę odwrotnie uszczelkę. Dobrze przytrzymam, dociągnę, więc ta uszczelka chociaż coś uszczelni, bo tak to ona nie uszczelnia nic. A tak to ona tutaj tym kołnierzem powinna się wgnieść. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, na razie to zostawiam, nie będę z tym walczył. Bo i tak muszę syfon kupić, klik-klaka, a poza tym świeżo silikon zrobiłem. Nie będę tu walczył i poza tym się umywalka klei. Zostawiam jak jest. Jutro dozbroję.